Uśmiechnijcie się, brygada, hej!
Депортувати нахуй!
To już jest pozamiatane niestety.
Pani droga, najlepsze to dopiero przed nami.
This is the best year of the winter! Winter is coming!
Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie gdzieś po osiedlu i nagle lecą na wasze głowy różnego typu przedmioty z któregoś tam wyższego piętra.
Депортувати українців!
Oh no, стул. Oh no.
Чего, блядь?
Да, не открывай дверь.
Ja myślałem na początku, że to jest może jakiś Kijów, może Lwów, tego typu rejony, bo facet coś tam wydzierał się. On podobno z tego, co wyczytałem, mówił, że chce deportacji. Coś krzyczał po angielsku, coś krzyczał po ukraińsku czy po rosyjsku. Czort wie, co on tam krzyczał. Ale moi drodzy, cała sytuacja miała miejsce w Warszawie. Ktoś mógłby powiedzieć, a to takie uśmiechnięte miasto, okej, ale jeszcze jakiś czas temu tego typu rzeczy nie było.
Сушилка. Если я разбилась, хочу узнать на магазине, где.
Powiem wam szczerze tak, wiele lat spędzonych za granicą, nigdy nie słyszałem naprawdę Polaka, przykładowo we Francji, w Paryżu na przykład, żeby darł japkę na całą okolicę, na całą dzielnicę. Ten gościu podobno krzyczał, że on chce deportacji. Za coś takiego chyba powinien zostać deportowany, ale ktoś powie nie, bo on niczego złego nie zrobił, przecież on tylko wyrzucał, aha, bo on może był pracownikiem firmy, która robi przeprowadzki. Tylko wyobraźcie sobie taką sytuację, że idziecie sobie chodniczkiem i coś wam spada na głowę i jest po was, bo taka sytuacja mogła mieć miejsce, bo facet po prostu rzucał w ciemno. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to reakcja mundurowych. Oni tam już powinni być maksymalnie 2 minuty, maksymalnie, serio, bo facet mógł realnie zrobić komuś krzywdę, mógł pozbawić życia. No ktoś mógłby tam stracić życie. I tak, ja sobie wchodzę na internety, chciałbym znaleźć jakieś informacje, poczytać, nie ma nic. Nie ma dosłownie nic. Na chwilę, w której robię ten film, możecie sobie sprawdzić, możecie sobie wpisywać, nie ma nic, ani jednej informacji. Przecież to jest istotne.
Żadne media warszawskie, nikt niczego nie napisał. Więc gdyby nie internet, gdyby nie X-y, Facebooki, YouTube i tak dalej, to o wielu rzeczach nie mielibyśmy pojęcia. A ja na przykład, gdybym był mieszkańcem tego osiedla, tego bloku, to nie chciałbym, żeby ktoś się wydzierał. I nie tylko po ukraińsku czy po rosyjsku, ale nawet po polsku, ale tym bardziej gość, którego zaprosiłem sobie do mojego domu. No nie chciałbym, żeby gość robił takie rzeczy. Jeśli ktoś jest właścicielem, już po raz kolejny to podkreślam, też nie powinien takich rzeczy robić. Nie powinien wyrzucać rzeczy przez okno z któregoś tam wyższego piętra. A już na pewno nie powinien tego robić gość, który został zaproszony na to osiedle. I teraz osoba, która wynajmuje to mieszkanie, czy taka osoba zdaje sobie sprawę, że naprawdę robi źle? Czy taka osoba w jakiś sposób weryfikuje swoich lokatorów? Bo ja, patrząc na ogłoszenia, możemy zrobić taki teścik, możemy zrobić jakiś eksperyment, naprawdę nikt nie weryfikuje. Dosłownie nikt. Biorą tego, który da więcej. Nieważne, że on mu rozniesie na strzępy to mieszkanie, bo prawdopodobnie wyrzucał przez okno jakieś rzeczy, które prawdopodobnie nie były jego, a nawet gdyby były jego, to właściciel też ponosi odpowiedzialność jakąś tam. Jak mu się nie podoba, to droga wolna. Słuchaj, Wacuś, słuchaj, Waćpan, naprawdę, tam macie duże braki na froncie. Serio, tam mógłbyś sobie porzucać. Widzę, że jesteś bardzo taki mocny, silny byczek, że jesteś zdrowy, że masz werwę, że mógłbyś tam naprawdę wiele wskórać na tym froncie. Ale i tak znajdą się tacy, którzy powiedzą, a bo ty jesteś taki, że ty nie lubisz innych. Nie. To nie o to chodzi, że nie lubię innych, ale naprawdę to nie jest normalne, to nie jest przyzwoite, to jest nieprzyzwoite, to jest nienormalne, to jest coś nienormalnego, naprawdę. Idziecie sobie serio i ktoś wam wrzeszczy w innym języku, wiecie, że jest tylko gościem i tak się zachowuje. Ale to jest regularne, coś takiego ma miejsce regularnie. Czy gdzieś idziemy cały czas, krzyki, jakieś pijaństwa. Gdyby ktoś zachowywał się kulturalnie, nikt by złego słowa nie powiedział. Najśmieszniejsze, jednocześnie najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że <laughs> gościu, ten, który rzucał, nie mówił po polsku i ci, którzy nagrywali, też nie mówili po polsku. Bo to tak, bo to często teraz się spotyka, że na przykład widzimy jakiegoś wariata gdzieś na ulicy, który no nie jest Polakiem i ten, który nagrywa, też nie jest Polakiem, to sobie tak myślimy, kurczę, do jakich czasów my dożyliśmy, czego my doczekaliśmy, serio. Ostatnio widziałem taki filmik, gdzieś takie filmiki w Niemczech, że tam naprawdę Helmuta takiego prawdziwego, nie naszego Helmuta, tylko takiego prawdziwego, to tam nie było. Na chodniku nie było Helmuta. Ani jednego, ani jednej Helmutowej. Sami goście. Ja się zastanawiam, co będzie niedługo, jakie będziemy mieć wrażenia wkrótce, co się wydarzy, jakie będziemy mieć tutaj fajerwerki. Może niedługo jakiś fajerwerk będzie taki mocniejszy, może coś naprawdę się wydarzy takiego ciekawszego, ciekawszego, o czym będą mogły pisać media Bo o wielu rzeczach się nie dowiadujemy. No, abstrahuję od tego, że coraz więcej pożarów, ale to przecież są upały. No tak, to są upały, to na pewno nie mógł być ktoś. To tylko upały. I nie może być tak, że ktoś cały czas mówi, jeśli mówimy na przykład o obcokrajowcach w Polsce, że ktoś mówi, że to jest źle mówić o obcokrajowcach, bo oni są na równi z nami. Owszem, każdy człowiek jest na równi, tylko pamiętajmy o jednym, że gość jest zawsze gościem, że gość nigdy nie będzie miał takich samych praw jak właściciel mieszkania czy domu. Gość jest gościem, to właściciel domu, mieszkania, czy też jakiejś tam posesji, czy firmy, czy czegokolwiek, ruchomości, nieruchomości, on ma większe prawa dlatego, że jest właścicielem, dlatego, że jest u siebie. Każdy, kto jest u siebie, zawsze ma większe prawa, bo idąc tym tokiem myślenia, to będziemy jak w Hiszpanii, tam są ocupados, jesteście na wakacjach albo na przykład sobie gdzieś pojechaliście, wracacie do domu, no i ktoś wam siedzi w domu, w waszym domu i nie możecie go usunąć, bo on tam wszedł, on ma takie same prawa jak wy, więc wy musicie czekać, aż on ten dom opuści, żebyście mogli do niego wejść i wtedy wy będziecie mieli większe prawa. Zależy, kto wejdzie pierwszy do domu, niezależnie od tego, kto go kupił. Takiego świata chcecie? Ja nie chcę takiego świata, bo każdy może sobie ten dom wybudować, kupić, wynająć. Każdy. Każdy, kto będzie u siebie. Ja, jak jadę gdzieś w gości, czy też do innego miasta, do innej wioseczki, czy przede wszystkim do innego państwa, to zawsze mówię sobie, że jestem gościem. Nawet gdybym tam nie wiadomo jak długo siedział, nawet gdybym nabył obywatelstwo, to nadal byłbym gościem, bo nadal byłbym Polakiem urodzonym w Polsce. Może znacie tego Rzezimieszka albo wiecie dokładnie, gdzie to było rzucane, to napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Uważajcie na siebie, jak chodzicie, bo to nie tylko przysłowiowa cegłówka może spaść na głowę, ale na przykład jakaś suszarka, albo jakieś krzesło, albo jakieś biurko, albo czort wie co jeszcze. I mało tego, podczas lotu tego przedmiotu będziecie słyszeć jakieś jakieś tam nie po polsku. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć, papa.